Nie walcz ze zmianami, poddaj się. Pozwól, by życie było po twojej stronie, nie przeciwko tobie. A jeśli myślisz, moje życie wywróci się do góry nogami, nie lękaj się. Skąd wiesz, że to, co na dole, nie jest piękniejsze niż to, co u góry? Im głębiej żłobi nas cierpienie, tym więcej radości może pomieścić serce. Ten, kto potrafi się wydobyć z trybów konieczności, przechodzi ze świata gniewu, z dialektyki do świata miłości gnozy, do nowego pola życia. Boleść jest kamieniem szlifierskim dla silnego ducha. Władza człowieka wzrosła w każdej sferze bytu, z wyjątkiem władzy nad samym sobą. Twoje miejsce jest tam, gdzie bije twoje serce. Jeśli idziesz za nim, odnajdziesz ścieżkę.